Siemanko, w tym materiale pokażę Tobie, jak prawidłowo zamontować pokrowiec do modelu traxxas XRT oraz dowiesz się, czy ten pokrowiec jest bezpieczny dla modelu. Będziemy robić pomiary temperatur silnika i regulatora podczas jazdy z pokrowcem oraz bez pokrowca w terenie. Pamiętaj też o kodzie rabatowym na zakup takiego pokrowca do Twojego XRT. Daj oczywiście łapkę w górę i suba, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, i zapraszam Ciebie do oglądania. W naszym sklepie dostaniesz części do modeli Traxxas, Maverick, Arma, BSD oraz innych marek. Części tuningowe, koła, karoserie oraz akumulatory, ładowarki i aparatury. Pierwsze co, to należy zdjąć karoserię oczywiście, będzie nam przeszkadzać. Do przyklejenia rzepu będziesz potrzebować na pewno gęstego kleju cyjanoakrylowego. Najlepiej aktywator do klejów cyjanoakrylowych na pewno się przyda, zwłaszcza przy tak skomplikowanej konstrukcji tego modelu. Papierek ścierny do zmatowienia powierzchni oraz jakiś odtłuszczacz, może być to benzyna ekstrakcyjna bądź jakiś inny rozpuszczalnik. Tak naprawdę mam już model w połowie gotowy. Pierwsze co, to należy przygotować powierzchnię do klejenia rzepu, czyli matowimy te elementy tutaj podwozia. Ja pokażę dokładnie palcem, w których miejscach trzeba to zrobić, a najlepiej pokażę w tym miejscu z drugiej strony, ponieważ już rzep został przyklejony. Tutaj te elementy przycieramy w tym miejscu, w tym miejscu, do tego miejsca, z góry w ten sposób. Tutaj, jeżeli chodzi o tą śrubkę, to możemy zostawić, tak? Bo rzep tutaj zaczyna się już w tym elemencie pionowym. Tutaj kawałek, w tym miejscu po całości również. W tym miejscu. Z drugiej strony to będzie wyglądać tutaj. Będzie wyglądać tak, o, w tym miejscu tak, tutaj i ten element. Z drugiej strony będzie dokładnie tak samo, ale ja tak pokrótce pokażę, jak to robić. O, w ten sposób, tutaj, o tak, z tej strony tak samo i tak po całości. Jeżeli będziemy już mieli przygotowaną tak powierzchnię, należy odtłuścić ją, czyli po prostu bierzemy kawałek szmatki, nasączamy troszeczkę benzyną ekstrakcyjną, przecieramy w ten sposób tutaj i mamy już powierzchnię gotową do klejenia. Często pytacie nas, czy konieczne jest klejenie rzepa. No konieczne jest klejenie rzepa, bo tak naprawdę pokrowca nie zamontujemy w żaden inny sposób. Możemy ewentualnie zamiast kleić taki rzep klejem cyjanoakrylowym, możemy po prostu dokupić sobie taki klej już z gotowym klejem. Tyle, że on będzie o wiele, wiele słabszy, tak? Cyjanoakryl zawsze będzie lepiej się trzymać. Oczywiście możemy użyć tego elementu, tak? Ja tak naprawdę kleję zazwyczaj cyjanoakrylowym, jednakże z tej strony przykleję już klejem, z gotowym klejem i zobaczymy, na jak długo to będzie się trzymać, tak? Po prostu zdam relację gdzieś tam w którymś kolejnym materiale z jakiejś pojazdówki, czy to się w ogóle trzyma, tak? Więc dobra, przechodzimy do klejenia. Niektóre elementy tutaj trzeba po prostu, elementy rzepu trzeba ładnie sobie po prostu dociąć, tak? Dociąć, gdzieniegdzie jeszcze w którymś miejscu przeciąć na przykład, no tak jak tutaj, ale to sami z pewnością dojdziecie. Ogólnie klej jest naprawdę w porządku tutaj, tak? Nie ma do czego się przyczepić, jednakże to jest zawsze zwykły taki klej 3M. Ale zobaczymy, zobaczymy. Na pewno jest o wiele, wiele łatwiej <laughs> kleić w ten sposób, niż bawić się klejem cyjanoakrylowym i aktywatorem. Po prostu jest więcej zabawy, no i więcej niebezpieczeństwa. Możemy skleić sobie palce, tak? No dobra, tutaj fajnie, fajnie mi to wyszło. Kleję rzep już z gotowym klejem, ale dostaniecie tutaj wstawki, jak kleiłem rzep z drugiej strony klejem cyjanoakrylowym. Na szczęście nagrywałem to drugą kamerą GoPro, więc się nagrało i dokładnie zobaczycie, w których miejscach co i jak kleić. A ja na szybko kleję tutaj ten element. Rzep już przykleiłem, pokażę Tobie z bliska, jak to dokładnie wygląda, w których miejscach. Tutaj od tyłu modelu zaczynamy, tak, w tym miejscu. Tutaj przechodzimy już na drugą stronę obudowy. Tutaj możemy delikatnie jeszcze kawałek dokleić. Ja tutaj pominąłem to, oczywiście możesz to zrobić sam. Tutaj po całości idziemy w ten sposób tu. I tutaj z góry w ten sposób tutaj. Z boku tu kleimy rzep, tutaj do tego elementu. I tutaj taki mamy wąski pasek, tak? Też kleimy, możemy sobie ładnie tutaj przykleić, bo tutaj do tego elementu będziemy kleić nasz pokrowiec. Z drugiej strony jest tak samo i myślę, że możemy już spróbować przykleić nasz pokrowiec. No i dobrze, rzep mamy już zamontowany, fajnie, super, świetnie leży. Nie jest za luźny, nie jest też zbyt opięty. Mamy tutaj również zamek i możemy śmiało tutaj wymienić pakiet. Nie musimy zdejmować całego rzepu, możemy po prostu to zrobić w ten sposób i zakładamy z powrotem. Mamy wszędzie do wszystkiego, do odbiornika również mamy fajny dostęp. No i super. Pamiętajcie, że jak będziecie, załóżmy, nie wiem, będziecie chcieli ściągać taki pokrowiec, tak? Nie zrywajcie tego, nie szarpcie, róbcie to po prostu Powoli, tak, upewniając się, że nie zrywacie przy tym po prostu tego rzepu z klejem, który kleiliśmy wcześniej. Myślę, że to byłoby na tyle. Możemy teraz przejść tak naprawdę do już pomiaru w terenie. Tak, będziemy mierzyć temperaturę silnika i regulatora podczas jazdy z pokrowcem i bez pokrowca, żeby sprawdzić, upewnić się, czy faktycznie pokrowiec będzie bezpieczny dla naszego modelu. Zapraszam do kolejnej części. Skorzystaj z naszego serwisu. Wycenimy, naprawimy oraz przeprowadzimy tuning Twojego modelu. Naprawiamy zabawki, samochody na akumulator, hulajnogi, ASG oraz pozostałą elektronikę. Znaleźliśmy się już w terenie i będziemy robić testy. Pojeździmy chwilkę, dosłownie 5 minutek w tym terenie tutaj, z pokrowcem na początku. Pokażę Wam temperaturę silnika. Na radiator można tutaj 17,5 stopnia. Jest chłodno, w sumie można powiedzieć dwa kółeczka zrobiłem. Regulatora za bardzo nie sprawdzimy, bo tutaj mamy no 20 stopni pokazuje, bo tu mamy całą plastikową osłonkę, tak? Wyszły nam pomiary, pokrowiec fajnie pasuje, jak widzicie. Finanych rzeczy na zameczek. Dziś od razu może bym powiedział, że to będą takie troszeczkę też testy tego modelu w takim terenie. Już mrozu nie ma, a tutaj fajnie ktoś glebą gryzarką przejechał, nie? Cały teren.
Ty, ma buta.
Człowieku. Ale lądowanie ciężej się ląduje. Pokatamy na razie trochę na prostej. Tu nie ma prostej. <laughs>
Tam na prawo jest stronę.
Ło! Ty, dobry jest, szybki jest. No, szybszy chyba od X-Maxa. Ale idzie, ci powiem, dobrze idzie, no.
Uważaj, bo nogi pościnasz zaraz tam.
Ale jest adrenalinka, kurde, jaka prędkość takim dużym modelem. Fajnie się trzyma, ci powiem, dobrze się trzyma.
A! A! Dobrze idzie, dobrze idzie. Kurde, fajnie, fajnie się prowadzi, nawet jak jest naprawdę duża prędkość. Jakiś robimy slalom manewr, no to on się trzyma tej drogi, nie? Faktycznie, no jest poszerzony, więc to robi robotę. Koła też nie mają jakiegoś zbyt agresywnego bieżnika, żeby, że tak powiem, go mocno gdzieś tam rwało, nie? Na tym podłożu. Kurde, fajnie, fajnie idzie, no. No patrz, patrz, jak wchodzi. O Jezu!
Bo drugi na shorty musi iść. Ale tam Ale w kamerze to miga mi tylko po prostu.
Nie, idzie jak zły ci powiem. O, ale pięknie, ale to idzie. Dobra, już jest ponad 6 minut w sumie jazdy. Chodź, Fabian, sprawdzimy temperaturę. O, dobry jest dzik, ty. Jest konkretny sprzęt. Teraz jak już śniegu nie ma, on ma co rwać, nie ślizga się na tym śniegu. Zameczek. Proszę bardzo. Spójrzcie, jaki czysty. Jaki czysty w środku model. Piękny, czysty model. Dobra, sprawdźmy temperaturę. Fabian. 42 stopnie. To jest naprawdę spoko. Temperatura.
Regiel.
Regulator 30, 40 stopni. No to jest fajne, naprawdę super temperatury. No tutaj mamy też dobre wiatraki, tak? Dobre wentylatory oryginalnie wstawione, więc te chłodzenie jest naprawdę w porządku. Dzisiaj mamy koło zera, 2 stopnie chyba na plusie, więc wiadomo, no będziemy latem jeździć, to trzeba dodać te 20 nawet stopni, tak?
do temperatury. My zdejmujemy pokrowiec, odczekamy parę minut, niech się ochłodzi silnik i regulator i będziemy robić testy już bez pokrowca. Zobaczymy, jaka będzie temperatura. Chociaż no, na pewno będzie niższa, ale będzie, szczerze, to mi naprawdę szkoda w ogóle wyruszać modelem bez pokrowca, bo wiem, że będzie masakrycznie brudny, nie? Wiem, że będzie upierdzielony jak cholera, nie?
Chyba że zostawimy otwarty pokrowiec. Adrian, otwarty.
Nie, no robimy Fabek testy, <laughs> także trochę mycia nas będzie czekało, ale to nic. Dobra, zaraz lecimy dalej. Robimy kolejne testy. Temperatura silnika 5 stopni, super. Regulator podobnie.
Trochę nam zmarzł model.
7 stopni, zmarł, trzeba troszeczkę rozgrzać bestię. To będzie też w sumie taki test pokrowca, zobaczymy, jak mocno zabrudzi się wnętrze. Chociaż powiem szczerze, że zbyt mocno raczej nie zabrudzi się, bo to jest tragi. Dużo, dużo, że tak powiem, osłania karoseria, więc śmieci nie wpadnie i brudu całego. Dobra, lecimy. Ależ co się dzieje? Fuck! Nie, elegancko jest, szefie. <laughs> Ale poszedł. <laughs> Paweł, powiem ci jedno, masz zajebisty refleks. <laughs>
Ja tak muszę starać się i w kamerę patrzeć i na model, żeby nie... No, właśnie.
Ale dobry, dobry, no. Ty, refleks tu masz. Fabek, teraz musimy poskoczyć. <laughs> Nie, żartuję, spokojnie.
Dobra, zobaczę, bo już minął czas. Znaczy minął. O, standardowo 5 minut zawsze katujemy. Jeszcze minutka.
Ja bym minutkę dodał na te przerwy.
No tak. No i to już koniec, bo chyba bateria się skończyła. Także wracamy do bazy. No tak, no tutaj wiadomo, że się nie zagrzeje ten silnik, a nie regulator. Ty, o dziwo śmieci też nie ma jakoś dużo. W sumie praktycznie nic nie ma.
No, tam trochę,
Tu do akumulatorów zawsze wpada, no to to jest norma, tak?
tutaj trochę.
No, 20 stopni. Śmiech na sali. Wiadomo, jest zimno, tak? Ale jest śmiech na sali, nie?
Ale po prostu rozgrzał się do 40, ale i tak taka bezpieczna temperatura to
80 około.
no 70-80.
Nie, 80 to jest normalnie bezpieczna temperatura, nie?
Tak, no właśnie.
Tak. No i co? Elegancko. My się pobawiliśmy. Jeszcze zmienimy pakiety i troszeczkę... Oj matko, i jeszcze troszeczkę polatamy. Na pewno poskaczemy troszeczkę. Coś ciekawego nagramy. Kolejny raz udowadniamy, że pokrowce są bezpieczne i fajnie chronią przed zanieczyszczeniami. I tak naprawdę przed uszkodzeniami takimi jak palenie regulatora, na przykład palenie silnika. A dlaczego? Bo na przykład mamy wentylator na radiatorze w silniku. W momencie, kiedy zablokujemy taki wentylator, może się spalić wentylator. A jak się spali wentylator i nie ma chłodzenia, nie działa, no to podnosi się temperatura silnika, co może doprowadzić do przegrzania po prostu magnesów, na przykład tak magnesy mogą po prostu pękać i wtedy nic z tym nie zrobimy, już wtedy trzeba kupić nowy silnik. Z regulatorem jest troszeczkę inaczej, bo regulator w sumie jeszcze ma zabezpieczenie termiczne, zazwyczaj mają regulatory zabezpieczenie termiczne i one same się wyłączają po prostu, tak? Może nie tyle się wyłączają, po prostu przestają, że tak powiem, podawać prąd na silnik. <laughs> Jednakże tak czy inaczej, no podnoszenie, że tak powiem, temperatury regulatora też nie jest, że tak powiem, zdrowe dla samego regulatora, tak? Ja tym akcentem kończę materiał. Pamiętajcie, że macie, czekaj, macie? Macie również zniżkę 15% na nasze pokrowce. W sumie stricte tutaj macie zniżkę na pokrowiec do XRT, także łapcie kod i zamawiajcie. I tyle w sumie. I trzymajcie się do następnego. Cześć!